Mam prosty plan. Jednak wykonanie go jest dość skomplikowane. Otóż od zawsze moim marzeniem było stworzenie gigantycznej społeczności opierającej się na mojej własnej grze. Jednak po latach pracy i nauki dałem sobie z tym spokój. Jednak nie na długo. Historię stworzenia mojej poprzedniej gry, którą wydałem na Steam, zostawię w tyle. I skupię się na moich aktualnych celach. A to, nad czym kiedyś pracowałem latami, pozostanie pewną formą ogromnej nauki dla mnie, która pomoże mi wykonać mój aktualny plan. Zaczynając od początku. Szczegółowo przeanalizowałem sobie, co musi się składać na idealną grę, co musi zawierać, aby stała się ona jedną z najczęściej granych oraz pobieranych produkcji. Po przeczytaniu setek tysięcy blogów, książek, wpisów, przejrzeniu sklepów z grami, setkami godzin przegadanych z autorami najpopularniejszych gier, wyselekcjonowałem esencję tego, co musi moja gra posiadać, aby stać się chociaż w jednym procencie tak dobra, jak przykładowo Minecraft, C S G O lub G T A. Koniec żartów. Pora na poważną analizę tworzenia czegoś co najmniej dobrego. Po pierwsze, najlepiej aby gra była sandboxem, piaskownicą, do której ludzie będą często wracać i przede wszystkim czuć się w niej dobrze. Następnym punktem jest oczywiście prostota. Gra ma być po prostu prosta. Nie mamy poświęcać dziesiątek godzin na naukę, co w niej robić, komu by się to chciało. Gdy pierwszy raz odpalamy grę, mamy od razu wiedzieć, co się w niej robi. Jednak nie jest to takie łatwe. Pamiętajmy, że w takim razie grę musimy oprzeć o dobrze wszystkim znanym wzorcach. Ale przecież wtedy nasza gra nie będzie się wyróżniać. No właśnie, dlatego nie opieramy się na nich, ale wzorujemy. To jest bardzo ważne, jednocześnie bardzo trudne, ale tym zajmiemy się później. Opowiem Wam coś. Gdy wszedłem na Steama i przejrzałem top gier, uświadomiłem sobie, że tak naprawdę to jestem w czarnej dupie. Dlaczego? Ponieważ większość najlepiej sprzedających się gier na świecie łączy jedna, ale za to bardzo istotna rzecz. Otóż jest to multiplayer. Dlaczego mówię, że jestem w dupie? Ponieważ kompletnie tego nie ogarniam. Robiłem multum podejść do tworzenia gier wieloosobowych i nic z tego nie wychodziło. Stwierdziłem więc, jeśli to nie ja potrafię stworzyć coś, co spodoba się graczom, to niech gracze sami sobie to stworzą, a ja im w tym pomogę, dostarczając odpowiednie narzędzia. I w tym momencie dochodzimy do najważniejszej rzeczy. Coś, na co większość twórców nie pozwala, jedni to kochają i tworzą nawet narzędzia, które to ułatwiają. A jest to, moi drodzy, modding. Mody, modyfikacje. Kto przecież ich nie kocha? Postacie z bajek w G T A, karabiny w Minecrafcie, to coś w C S G O, to, to i to. No proszę was. To musi się tutaj znaleźć. Uzupełni to gigantyczną lukę tego, czego nie zdołałem zrobić lub nie potrafiłem. Dlatego będę najbardziej się na tym skupiał. Czy mi się uda? Nie mam pojęcia. Nigdy tego nie robiłem, ale tym, co działa od strony technicznej, zajmiemy się w następnych materiałach. Subskrybuj po więcej, bo naprawdę będzie się dużo działo. Do następnego. Siema.